Cześć. Witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na pasiece mamy gościa Mateusza, jest to mój kolega. Od wielu lat się znamy.
Cześć, witajcie.
Przyjechał zobaczyć, jak wyglądają prace przy pszczołach, trochę mi pomóc. Dzisiaj będziemy zaglądać do uli. Zobaczymy, jak pszczoły zbierają miód, czy możemy już go podbierać. Ja planuję za tydzień zrobić miodobranie, więc jeżeli są jakieś plastry, które są już pokryte, poszyte tak jakby woskiem, czyli pszczółki pozamykały miód w plastrach, to je wyjmę, żeby miały miejsce, żeby składować więcej. A za tydzień będziemy odbierać im już całe nadstawki, miodnie wyjmować, wirować, odsklepiać i to będzie ciekawy też odcinek, więc oglądajcie. A w tym tygodniu zrobimy taki przegląd, posprzątamy też tam pracownię, że można za tydzień już spokojnie się zabrać do roboty od samego rana. I tyle, zapraszam.
Ja się będę dzisiaj tylko uśmiechał.
<laughs> Zajrzymy do drugiego ula, zobaczymy, jaki jest stan nadstawki. Ok, tutaj do środka.
On jest jakoś tak yy, wyżej. Tamten był schowany niżej, a ten jest tak wyżej.
Tak, bo to jest nadstawka.
Aha, nadstawka, okej.
To jest nadstawka, czyli to jest taka skrzynka z dodatkowymi ramkami.
Mhm.
I tutaj pszczółki wchodzą do góry i składają sobie miód. Tu jeszcze powentylujemy, pod, pod kurz. Dobra. Ok. Zobaczymy.
O rany, faktycznie. Takie małe.
Ok, więc tutaj mamy w ramkach pszczoły pracują, ale poszytego miodu jeszcze nie ma.
Niezły upgrade.
Pytanie brzmi dlaczego. Liczyłem na to, że o, tutaj te plastry się robią coraz bardziej ciężkie. Proszę bardzo. Pełen miodu.
Mhm.
Widzisz?
Czyli jednym słowem, im bliżej w tą stronę, tym więcej miodu.
Tylko znaczy no, generalnie powinny w tej, z tej strony składać, bo tutaj jest miodnia, więc nad miodnią powinny składać ten miód.
Mhm.
Ale ja tam mam e, takie przejścia w, w różnych miejscach, więc one mogą przechodzić dowolnie. O, ten też ciężki. Zobacz.
Hmm. O rany, taki mały kawałek, nie?
Dobrze, więc w nadstawce nie ma poszytego miodu, co nie znaczy, że nie jest już dojrzały.
Wystarczająco gęsty do podebrania.
A kiedy wstawia się nastawkę?
To było w ostatnim odcinku, <laughs> ale jeszcze jest nie...
Demet.
Nie, no jak zaczynają się pożytki. Więc e, jak sprawdzić, czy miód jest dojrzały?
Pożytki.
Jak nie kapie, znaczy, że jest dojrzały. Piękny miodek do podebrania. Jest tu już pełno tego miodku.
O rany, faktycznie.
Więc e, myślę, miodobranie w przyszłym tygodniu to jest dobry, dobry, dobry moment na miodobranie. W sumie mógłbym to odwirować już teraz, ale pozwolę im zabrać więcej. Tutaj też jest pełno miodu. Jakby był miód poszyty, to może im zabrał, a konto od przyszłotygodniowego wirowania i po prostu odwirował za tydzień, a tutaj wstawił nowe ramki, ale ponieważ jeszcze nie jest ten miód poszyty, to jeszcze im zostawię. Może doładują trochę więcej. Tutaj jest wystarczająco dużo miodu, więc pszczoły po prostu czubki komórek zaczynają na biało pokrywać woskiem, zamykać te, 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 te składy swojego miodu na, na później. Więc im wyżej nad rodziną, tym lepiej widzę z, z tego.
No, tu już są.
O, ciężko, ciężko. Zobaczcie. Im dalej w tamtą stronę, tym bardziej te plastry są poszyte. Jest jeszcze jeden sposób, żeby zobaczyć, ile miodu pszczoły zebrały. To jest po samej wadze nadstawki. Wiem mniej więcej, ile waży nadstawka, która jest pusta. To jest dobrze na krawędziach włożyć dłuto, żeby od, odczepić ją, bo pszczoły kitują. I możemy podnieść ją. To jest o, z piętnaście może.
Serio?
Nie wiem, tak mi się wydaje.
Okej.
Nie mam wagi w rękach. Ale ciężkie jest na pewno. Dobra, przełożymy to na drugi ul. I tutaj do środka, do rodziny podmuchę. Okej. Dobra, dobra. Więc odpowiadając na twoje pytanie, tutaj mamy e, gniazdo z rodziną, tak?
Mhm.
Przez te beleczki mogą wychodzić pszczoły do nadstawki, pewnie tędy idą, dlatego tu było ciężej. Tutaj pozamykałem, bo nie miałem beleczek, chyba zrobiłem bardzo małą miodnię. Pamiętam, mieć matka czerwiła po tej stronie.
To po to są te metalowe druciki, żeby one mogły sobie wyłazić przez nie?
Tak, tymi, tymi przestrzeniami przechodzą pszczoły, a matka nie.
Mhm.
Bo matka się nie mieści.
I matka musi wejść tylko tam od frontu. Tym wejściem takim, tak?
Czy matka nie przychodzi do góry w ogóle?
A.
Ona siedzi w tej części, jest tutaj zamknięta i tam sobie żyje, składa jajeczka i tyle.
Mhm.
A cała reszta pszczół, robotnic, może chodzić po całym ulu, magazynować miód.
Jak gdyby te przestrzenie były otwarte, to matka by sobie wyszła? Czy ona w ogóle...
Matka mogłaby przyjść tutaj i poskładać jajeczka na przykład.
A, o to chodzi.
Tutaj mamy plaster z miodni. Jest e, trochę miodu poskładanego na górze, jest trochę przys-, przysklepionego, więc jest nie najgorzej. Teraz robimy taki szybki przegląd miodni, żeby zobaczyć, jakie są stany magazynowe. Tutaj tak samo świeży miodek poszyty z tej strony, zobaczcie, o, na górze, na środku pszczoły powoli magazynują. Dobrze, i dalej mamy kratę odgrodową. Więc w tej miodni dużo nie ma. To dlatego, że miałem problem, tutaj matka czerwiła. No ale zaraz spróbujemy coś przełożyć jeszcze z gniazda do miodni, może na za tydzień będzie. Okej.
W sumie to jest dużo takich sytuacji, yy, z którymi młody pszczelarz nie wiedział, co zrobić, że tutaj przełożyć, tutaj zmienić. To wszystko z książek wyczytałeś, czy na zasadzie prób i błędów?
Okay. Znaczy ja dużo prób i błędów jeszcze nie robiłem, bo to jest mój pierwszy sezon.
Mhm.
Ale na zasadzie wiedzy, którą uzyskałem od dziadka i trochę dedukcji, tak staram się robić mądrze. Wychodzi jak wychodzi. Skończyliśmy w drugim ulu przegląd. Jest dużo czerwiu, w tej, mam, mamy tutaj duże gniazdo, bo matka czerwiła w miodni. W miodni są tylko trzy plastry i tam jest e, trochę miodu, ale tak słabiutko, liczyłem na coś lepszego. Natomiast nadstawka jest pełna i będzie fajne miodobranie. I teraz zrobimy coś ciekawego. A czy masz jakieś pytania do tego w ogóle? Albo komentarz? Coś chciałbyś powiedzieć?
Nie, poza...
Fajnie?
Nie, fajnie. <laughs>
Jesteśmy teraz w trzecim ulu w nadstawce. Możemy zobaczyć, jak pszczoły ładnie odbudowały plastry z węzy, naniosły miodu. Komórki są tak do połowy wypełnione. Tutaj możecie zobaczyć, jest takie przejście z białego na żółty. To jest tutaj miodek właśnie złożony w komórkach. Tutaj widzicie, jak pszczoły pracują. Składają do komórek miodek i zaczynają go też te komórki poszywać. Tak nurkują głową do komórki i tam miodek ten, który się najadły w drodze, odkładają. Więc teraz zajrzymy, co się dzieje w miodni, bo to też jest ciekawe dla mnie. Oj.
Pszczoły pracują, składają miodek. Tutaj już zaczęły szyć. Wygląda to dobrze. Tutaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda plaster poprawnie poszyty woskiem. Taki plaster już spokojnie możemy wirować. To jest dwóch trzecich poszyty. O.
Czyli jednym słowem full wypas.
Full wypas, bardzo dobrze. Będzie sporo miodu z tego. Tutaj jest niżej, tu, przy moim łokciu.
Aha.
Zobaczcie, znaleźliśmy królową. Mateusz bardzo dzielnie ją odnalazł. Ona szukaj tutaj, widzisz?
A, tak, tak, tak jest.
Widzisz? Szuka miejsca, żeby znaleźć... Dobra, dobra, tak, tak spokojnie.
Tak jest.
Ma taki bardzo długi odwłok. Pełny jajeczek. Będzie składać do komórki jajeczka. Z komórek, w komórkach będą rosły larwy. No i super. Więc <laughs> dzięki Mateusz, bo Mateusz ją dostrzegł, powiedział, co to jest? Co to jest? A to jest właśnie królowa matka.
Mamy ją!
Ona ten odwłok wkłada na dno takiej komórki, dlatego jest taki długi. Wkłada na dno komórki i składa jajeczko, a potem pszczoły mleczkiem podkarmiają, rośnie pszczółka, zasklepiają i tak dalej. Więc skończyliśmy przegląd czwartego ula. Pozwoliłem Mateuszowi trochę pogrzebać w środku. I może podzielić się swoimi spostrzeżeniami, doświadczeniem, czy jak to było.
<laughs> Bardzo chętnie, Piotrze. <laughs> Ze zwykłego zadymiarza awansowałem na chwilę i udało mi się coś zrobić w tym ulu. No więc otworzyliśmy ul, wyjęliśmy nadstawkę, która była tym razem mniejsza, jeśli dobrze pamiętam. Były przestrzenie po bokach, puste. Ul na moje laickie oko bardzo bogaty, bardzo dużo miodu, miodnia, tak, miodnia bogata, plastry zasklepione, więc pełne miodu. No i matka i, i szał.
Znaleźliśmy matkę. Mateusz dostrzegł matkę, coś co ja próbuję zrobić <laughs> od nie wiem jak dawna. A po prostu, o co to? <laughs> Więc brawo.
Więc się, więc się udało. Jest, jest, jest fajnie, bo ja miałem okazję zobaczyć ją, pomimo tego, że to jest mój pierwszy raz tutaj, no drugi raz przy ulach, ale pierwszy raz przy, przy prawdziwej pracy. A cóż więcej, a, poczyściliśmy, sprawdziliśmy wszystko. Trutni było trochę chyba.
Tak, więc, więc mateczników nie było, pszczoły nie, nie weszły jeszcze w rójkę, plastry są zaczerwione bardzo obficie przez matkę. Fajnie to wygląda, dużo miodków w miodni, pod, będziemy podbierać za tydzień. Super.
Okej, więc e, dzisiaj nagraliśmy dwa odcinki. Ten odcinek jest o, e, o przeglądach. Przejrzeliśmy wszystkie rodziny w przygotowaniu do miodobrania. Pozaglądaliśmy do nadstawek w drugim, trzecim ulu, nadstawki załadowane na fest, tak? W czwartym tak średnio, w piątym prawie w ogóle, nie szkodzi. W tamtych ulach jest trochę większa miodnia. Miodnia w miodniach mamy też poszyte, nieposzyte plastry. Myślę, że za tydzień będzie można sporo miodu odwirować. Hurra, będzie miodek. No i co? I tutaj Mateusz przeglądał jeden z uli, dałem mu się trochę pobawić, porozsuwać ramki. Znaleźliśmy tam matkę, było bardzo fajnie. Może podziel się jakimiś doświadczeniami z tego.
Eee, no więc e, powiem tak, jeden dzień, dosłownie jeden dzień tutaj przy pszczołach e, w samym środku pracy pozwala na ogarnięcie wielu terminów, które, których przyznam się szczerze, tak jak wielu z was, bo widziałem po komentarzach, e, nie do końca ogar- ogarniałem po prostu te terminy, bo
Będziemy robić film o terminologii. No, zrobię, <laughs> obiecuję.
i na pewno się to wszystkim przyda, natomiast właśnie jeden dzień wśród pszczół, e, też słuchając Piotra, jak mówi dokładnie to, co robi, pomaga ogarnąć wszystko, na przykład, że ul dzieli się na miodnie i dzieli się na matecznik, tak? Nie na matecznik, no właśnie.
No tam na rodzinę, no.
<laughs> Ale zdecydowanie, zdecydowanie pomaga. Miałem okazję przejrzeć jeden ul, posprawdzać wszystkie ramki. Jest to ciekawe, te ramki pełne miodu są naprawdę ciężkie, więc ja się zastanawiałem, jak to jest możliwe, że tyle miodu jest z jednego ula. No jest to możliwe, ponieważ tego miodu one tam składują naprawdę dużo. Pszczołki były dosyć, akurat w moim przypadku, spokojne, nie przeszkadzały. Ja im starałem.
Urządliły?
Akurat muszę przyznać, że tak, miałem szczęście, ani razu mnie nie urządliły dzisiaj. Tak zwany, tak,
Rękawi- rękawiczki takie mu dałem, bo drugich skórzanych nie miałem.
tak zwany beginner's luck.
I jeszcze taki ma trochę stary ubiór z dziurami.
Z dziurami, tak.
<laughs> Jest naprawdę dobrze sobie dał radę. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Przygotowanie do miodobrania. Jeszcze dzisiaj postaram się posprzątać w miodni, poskładać w wirówkę. Nie wiem, czy będę to kręcił, prawdopodobnie w następnym odcinku Wam pokażę wszystko, jak już jest przygotowane. No i zapraszam na kolejne odcinki. Dziękuję, że oglądaliście. Piszcie nam komentarze. Do Mateusza też.
I, pamię- I pamiętajcie, jak nie będziecie, nie będziecie w stanie znaleźć matki, to
Tak, zadzwońcie do niego, on jest bardzo dobry w tym. No, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
na razie.